Na polskiej scenie politycznej zapanowało prawdziwe trzęsienie ziemi. Po publicznym ataku Donalda Tuska na Szymona Hołownię, który wstrząsnął nie tylko opinią publiczną, ale i samą koalicją rządzącą, opozycja zareagowała błyskawicznie. W siedzibie Prawa i Sprawiedliwości panowała atmosfera niemal euforii. Politycy tej partii nie ukrywali satysfakcji z tego, że w obozie rządowym doszło do otwartego rozłamu. I to takiego, który jeszcze kilka tygodni temu wydawał się nie do pomyślenia. To jest początek końca Tuska, oświadczył Dominik Tarczyński w porannym programie jednej z największych stacji telewizyjnych. Wypowiedź, którą wielu potraktowało jako prowokację, odbiła się szerokim echem w całym kraju. Polityk PiS mówił z przekonaniem, że sytuacja, jaka dziś ma miejsce, to efekt arogancji władzy i braku dialogu wewnątrz koalicji. My tylko patrzymy, jak domek z kart zaczyna się walić. Nie musimy nic robić. Wystarczy, że oni sami się zniszczą. Tusk już nie panuje nad własnym obozem. To początek końca jego ery, mówił Tarczyński, nie kryjąc ironii w głosie. Komentatorzy zauważają, że opozycja nie tylko cieszy się z zamieszania w obozie rządzącym, ale też błyskawicznie przygotowuje polityczną ofensywę. Już w najbliższych dniach w Sejmie mają zostać złożone projekty uchwał wzywających do odpowiedzialności rządu za kryzys zaufania oraz wniosek o debatę nad stabilnością państwa w obliczu konfliktu na szczytach władzy. Według informacji z kręgów PiS, strategia Jarosława Kaczyńskiego jest prosta. Nie przeszkadzać przeciwnikom, tylko cierpliwie obserwować, jak się wzajemnie osłabiają, a jednocześnie budować narrację o końcu epoki chaosu Tuska. W partii pojawiło się nawet nieoficjalne hasło: niech oni się kłócą, my pracujemy. Tarczyński, znany ze swojej ekspresji i ostrego języka, stał się twarzą tej ofensywy. W wystąpieniach medialnych powtarza, że Polacy potrzebują stabilności, a nie politycznych awantur w kancelarii premiera. W jednym z wywiadów powiedział wprost: od miesięcy ostrzegaliśmy, że ta koalicja to tykająca bomba. Teraz wybuchła, a Tusk nie ma nawet gaśnicy. Hołownia uciekł, Lewica się dystansuje, a PSL udaje, że nic się nie dzieje. To koniec iluzji wspólnoty, którą Tusk sprzedawał społeczeństwu.
W sieci błyskawicznie rozprzestrzenił się fragment tej wypowiedzi, a internauci zaczęli żartować, że Tarczyński już zamawia orkiestrę na polityczny pogrzeb Tuska. Ale za tymi żartami kryje się bardzo poważna strategia. PiS zamierza wykorzystać każdy błąd i każdą emocję w obozie rządzącym, by odbudować własną pozycję po miesiącach stagnacji. Według doniesień z Nowogrodzkiej sztab PiS analizuje, jak rozpad koalicji może wpłynąć na ewentualne przyspieszone wybory. Choć oficjalnie nikt o nich nie mówi, w partii coraz częściej pojawia się przekonanie, że Tusk nie dotrwa do końca roku w roli premiera. Tarczyński, pytany o to w jednym z programów, odpowiedział bez wahania. Jeśli koalicjanci przestają sobie ufać, to nie ma rządu. Polska potrzebuje silnego przywództwa, a nie personalnych wojenek. My jesteśmy gotowi wrócić do odpowiedzialności za państwo. Dziennikarze próbują ustalić, czy za kulisami toczy się już nieformalna kampania PiS, jednak politycy partii unikają jednoznacznych deklaracji. Na razie tylko obserwujemy. Niech Tusk sam załatwi to, co od dawna dojrzewało, powiedział jeden z posłów ugrupowania. W kuluarach Sejmu mówi się też, że Tarczyński ma zostać jednym z głównych mówców w serii wystąpień, które PiS przygotowuje pod hasłem Czas rozliczeń. Celem ma być przedstawienie Tuska jako polityka, który utracił zdolność rządzenia i jednoczenia kraju. W międzyczasie media obiegły zdjęcia ze spotkania w klubie parlamentarnym PiS, na którym, według relacji obecnych, panowała wyjątkowo dobra atmosfera. Wreszcie mamy wiatr w żagle, miał powiedzieć jeden z uczestników. W partii, która przez wiele miesięcy musiała mierzyć się z porażkami w sondażach i utratą części elektoratu, znów pojawiło się poczucie siły. Sytuacja Tuska staje się coraz trudniejsza. W samym jego otoczeniu zaczyna brakować spójności. Część doradców apeluje o uspokojenie emocji. Inni sugerują, że należy zaatakować Hołownię, zanim zrobi to PiS. Problem w tym, że Hołownia zyskał w ostatnich dniach ogromne poparcie społeczne. W internecie pojawiły się tysiące komentarzy broniących marszałka Sejmu przed niesprawiedliwym atakiem premiera. To właśnie ten nastrojowy kontrast, agresywny ton Tuska i spokojne, wyważone reakcje Hołowni stał się paliwem dla opozycji. Tarczyński w jednym z wpisów w mediach społecznościowych napisał: Wystarczyło, że Tusk pokazał swoją prawdziwą twarz, a jego koalicja pękła. Zaufanie buduje się latami, traci w sekundę.
I właśnie to się wydarzyło. W ciągu kilku godzin wpis zebrał dziesiątki tysięcy reakcji, a komentujący otwarcie pisali, że Tarczyński ma rację, Tusk nie wytrzymał presji. Równocześnie w strukturach PiS zaczęto przygotowywać serię regionalnych spotkań pod hasłem Czas Stabilności, które mają pokazać partię jako rozsądną alternatywę wobec kłócących się liberałów. W planach są wystąpienia w największych miastach, a w pierwszym szeregu mają wystąpić właśnie Tarczyński, Mateusz Morawiecki i Beata Szydło. Eksperci podkreślają, że taki ruch to klasyczny przykład politycznego instynktu PiS, szybkie wykorzystanie słabości przeciwnika, zanim ten zdoła się pozbierać. PiS nie musi nawet atakować frontalnie. Wystarczy, że będzie powtarzać jedno zdanie. Tusk nie panuje nad swoim rządem. To narracja, która sama się broni, ocenia politolog dr Tomasz Król. Tymczasem sam premier, zapytany przez dziennikarzy o komentarze Tarczyńskiego, tylko krótko odpowiedział: nie komentuję ludzi, którzy żyją z chaosu. Ale dla wielu obserwatorów to już nie wystarczy. Sytuacja wymknęła się spod kontroli, a każda kolejna reakcja Tuska wydaje się tylko pogłębiać kryzys. W korytarzach sejmowych słychać plotki o możliwych rekonstrukcjach rządu, a nawet o planie ratunkowego manewru, który miałby odwrócić uwagę opinii publicznej od konfliktu z Hołownią. Jednak PiS nie zamierza odpuszczać. W partii mówi się wprost, że to najlepszy moment, by odzyskać inicjatywę po miesiącach politycznego marazmu. Jak powiedział Tarczyński pod koniec swojego wystąpienia w Sejmie, nie będziemy milczeć, gdy premier rozbija własny kraj w imię osobistych ambicji. Czas Tuska się kończy. Polska zasługuje na spokój, nie na awantury. A ten dzień, który dziś przeżywamy, to początek końca jego epoki. W sali rozległy się oklaski opozycji. Po raz pierwszy od dawna w ławach PiS dało się zauważyć coś, czego brakowało od miesięcy – pewność siebie. I choć nikt jeszcze oficjalnie nie mówi o powrocie tej partii do władzy, jedno jest pewne. Polityczna wojna w Polsce dopiero się zaczyna, a jej pierwszą ofiarą może być sam Donald Tusk.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.